Powraca temat ogólnopolski, temat dopalaczy. Jak Komenda Miejska w Siedlcach postrzega ten problem?
Przede wszystkim też próbujemy walczyć z tym zjawiskiem. Wspólnie z Sanepidem dokonywane są kontroli miejsc, gdzie te dopalacze są sprzedawane. Zabezpieczone tam produkty są dawane do laboratorium, gdzie są badane pod kątem, czy nie stanowią zagrożenia dla życia i zdrowia ludzi. Ponadto również są sprawdzane, czy te substancje zawarte w tych dopalaczach nie są na liście tych zakazanych substancji ustawą o przeciwdziałaniu narkomanii. W tym sklepie były i są kontrole, są tam produkty zabezpieczane. Jeżeli wyjdzie właśnie, że w którymś z tych produktów znajdują się te zakazane substancje, wtedy będzie już można tutaj mówić, że będą osoby odpowiadały z ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii. Zmieniła się ustawa o przeciwdziałaniu narkomanii, doszło 114 kolejnych właśnie tych substancji aktywnych zakazanych i każde te produkty, które są zabezpieczane, są podawane badaniom laboratoryjnym i są stwierdzane właśnie, czy te substancje w nich się nie znajdują.
Zgłaszają się do nas, do szpitalnego naszego oddziału ratunkowego pacjenci, młodzi pacjenci, którzy na różnego typu imprezach, zwłaszcza sobotnich, niedzielnych, łykają coś, co nie wiadomo, czy jest dopalaczem, czy jest jakimś zupełnie środkiem zupełnie niegroźnym. W tej chwili mieliśmy w oddziale dziecięcym dwie osoby, dwoje dzieci, którzy w takich wypadkach musieli być hospitalizowani, ale na szczęście nic poważnego im się nie stało i opuścili szpital w dobrym stanie zdrowia. Mamy również jedną osobę dorosłą, która jest po spożyciu różnego typu środków, włącznie chyba z narkotykami, i ona była w dosyć ciężkim stanie. Na szczęście też w tej chwili już wychodzi do domu. Na razie więcej przypadków w naszym szpitalu nie przyjmowaliśmy chorych po zażyciu różnego typu dopalaczy.